Ten kadr um, pomińmy, dobra? Ja się naprawdę staram. Właśnie wróciłam ze szkoły, no i oczywiście chcę się tutaj przywitać. Dzień dobry wszystkim, witajcie moje czekoladki w tym oto drugim vlogmasie na... Czemu pokazuję cztery? W tym oto drugim vlogmasie na moim kanale. Mamy dzisiaj drugi grudzień, czy drugi grudnia? <laughs> Zawsze nie wiem, jak to się odmienia. No i co? Sprawmy, żeby ten oto filmik był interesujący. No i jak zwykle nie wiem, od czego zacząć, czy od dobrej wieści, czy od złej. Pierwsza rzecz jest to coś, z czego jestem naprawdę mega dumna i przeszczęśliwa. Jest to to, że dzisiaj zdałam prawie że na sto procent próbny test zawodowy. A dokładnie miałam trzydzieści pięć punktów na czterdzieści i to jest naprawdę wow. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale naprawdę mega się cieszę, jest to totalny progres, ponieważ jeszcze chyba miesiąc temu, czy dwa miesiące temu miałam najniższy wynik dwadzieścia cztery, a tutaj nagle trzydzieści pięć. Więc mega się cieszę, no ciekawe, czy normalny egzamin zdam na sto procent, raczej nie, ale wiadomo, trzeba <laughs> być pozytywnie nastawionym. No i to sprawiło, że miałam prześwietny humor, ale oczywiście coś musiało to zepsuć. No i przechodzimy do drugiej rzeczy, która mnie spotkała um, właśnie po szkole. Po szkole spędziłam około godzinki w centrum handlowym z moim chłopakiem, oglądaliśmy sobie tam różne tak naprawdę głupoty, planowaliśmy już jakieś tam prezenty na święta, które chcemy kupić naszej rodzinie i ogólnie wszystko było super, zjedliśmy sobie frytki w maku, no ale niestety coś musiało się zepsuć, ponieważ gdy schodziliśmy na parking, przed wejściem widziałam grupkę nastolatków, którzy palili sobie papieroski, głównie to była jakaś mundurówka i stali sobie w kółeczku. Dosłownie sekundę tylko się popatrzałam, chciałam po prostu zobaczyć, co to jest, co oni robią i to tyle, i po prostu sobie poszłam z moim chłopakiem. No i kiedy byliśmy dziesięć metrów od tej grupki, nagle ktoś krzyknął do mnie youtuberka na cały głos. Ja dosłownie tylko sekundę się popatrzałam z tyłu, a tutaj jakieś e, śmieszki leciały hi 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 hi. No i powiedzcie mi proszę, Co teraz pomyślicie o tej sytuacji? Bo ja kompletnie tego nie rozumiem, jak można tak się zachować. Troszeczkę było mi smutno, ponieważ mimo wszystko jestem wrażliwą osobą, ale już naprawdę mnóstwo spotkało mnie głównie w gimnazjum takich sytuacji, to o wiele gorszych, e, gdzie mnie po prostu ludzie obgadywali, więc już się tym nie przejmuję. Ale sam fakt tego, że to było dość lajtowe, tak jakby po pierwsze, byłam dziesięć metrów już od tej grupki, więc jaki był sens krzyczeć do mnie youtuberka? <laughs> Powinni to zrobić od razu, kiedy wyszłam. Halo, gdy byliśmy face to face. W czym problem? Po drugie, to nie było nic obraźliwego. Słowo youtuberka, no to okej, ja przecież wiem, co robię w internecie, więc po co tak mówić? Ewidentnie chyba mnie wołali, ale nie podeszłam do nich, ponieważ stwierdziłam, że nie chcę sobie psuć humoru. Więc e, nie rozumiem tej sytuacji i nie wiem, co o tym myśleć. Po prostu to nie jest fajne. Ale jak mówię, to jest nic nowego w moim przypadku. Ja naprawdę już w gimnazjum tyle się tego nasłuchałam, ale naprawdę to było tak na niskim poziomie. No nie. Jak już ktoś chce krzyczeć do mnie w taki sposób, to niech walnie z pompą, tak, yeah. Nie no, oczywiście żartuję, nic nie ma fajnego w wyśmiewaniu się z drugiej osoby. E, no nie, nie rozumiem tego. Ewidentnie jest to młodzież, y, która ma jakieś problemy. Jak najbardziej wskazuje to, że palili sobie papieroski, no bo tutaj ewidentnie jest jakiś problem. No ale trzeba się tym nie przejmować, chciałam wam tylko o tym powiedzieć, że <laughs> okej, mówcie sobie co chcecie, ja mam to gdzieś. Ale jak już chcecie mnie wołać i ze mną porozmawiać, to zróbcie to od razu, face to face. No w czym problem? Tak jakby rozumiem, że jak jestem dziesięć metrów od kogoś, to łatwiej jest komuś mnie wyśmiać? No nie, nie rozumiem tej sytuacji. Natomiast teraz już jak wam o tym powiedziałam, to lecę jeść obiad, mam coś mega dobrego. Jest to sos pieczarkowy, frytki, no i takie kotleciki, kotleciki jajeczne, coś takiego. Ale to jest mega dobre, zero mięska. A jak już jestem przy tym, no to patrzcie na moją bluzę. Tyn, tyn, tyn. Fajna, co nie? <laughs> Znalazła mi ją moja siostra, której naprawdę mega dziękuję, w lumpeksie. Kosztowała dwa złote. Nie mam pojęcia, z jakiego sklepu ona jest. Um... No nie, nie powiem wam, bo metki są e, wszystkie poobcinane. Ale naprawdę mega mi się podoba to, że tutaj jest napisane właśnie o pizzy, bo uwielbiam pizzę serio, tylko mam jeden problem z tą pizzą, z tą, z tą bluzą. Otóż to, że na tej pizzy jest salami.
A jak wiecie, no ja mięska za bardzo nie jem, prawie że w ogóle, e, więc tutaj o, to się troszeczkę gryzie. Ale powiedzmy sobie, że jest to jakieś wege salami, e, niemięsne, mięsne. Jak najbardziej w dwudziestym pierwszym wieku coś takiego istnieje. Moi kochani, bez tej lampy to to tak by wyglądało. No trochę głupio, co? Ale naprawdę wiecie, jak cokolwiek trudno jest nagrać o tej godzinie, kiedy jest po prostu ciemno, a ja lampy, no mam takie, jakie mam, a nie mam takich lamp, wiecie, do nagrywania, bo ja nie mam miejsca w pokoju. Chyba w każdym filmiku będę wam o tym mówić. Naprawdę taka y, już y, późna jesień i zima to są naprawdę takie problematyczne dla mnie pory roku, y, jeśli chodzi o nagrywanie, ponieważ no zazwyczaj kiedy wracam do domu, to jest już ciemno, w weekend też zazwyczaj przez cały dzień jest ciemno i kiedy ja mam nagrywać? A nie chcę wam wrzucać na kanał byle czego, y, tylko po prostu, żeby jakiś filmik był. Bo ja jednak mam jakąś kreatywną duszę i chcę, żeby wszystko ładnie wyglądało, żeby było w miarę perfekcyjnie, no a tutaj no nie mogę. Ale uwaga, uwaga, vlogi są świetnym pomysłem, ponieważ tutaj nie trzeba się o nic martwić. No tak myślę przynajmniej. <laughs> I styl vlogowania mi się mega podoba, po prostu się włącz kamerę gdziekolwiek jesteś i nagrywasz i prosto, po prostu liczy się sama treść filmu. I to jest mega fajne. No, ja lecę jeść obiadek i spędzić jakoś mile czas z rodzinką. Kadr jest, słodziaki są, kawusia również jest. Ja jestem. Pyrusia, która śpi sobie w rekinie, no i oczywiście kalendarze również są. A to tylko może jedno oznaczać, to, że teraz będziemy otwierać jakże interesujące moje kalendarze. Tak wiem, ja też uwielbiam oglądać właśnie ten moment w filmikach. Oczywiście zaczynamy od czekoladowych kalendarzy i tym razem zaczynamy od Frozen. Szukamy sobie dwójki, ponieważ dzisiaj jest drugi. Pyrcia, co się stało? Ojoj! Panienka się bardzo zainteresowała. Chodź tu, pokaż się widzom. Ozioś. Taki słodziak. Oczywiście już się zdenerwowała i poszła do klatki. Zauważyłam, że to jest dwójka. Dwójka jest na napisie Chocolates. O, i mamy Olafa. Tak on właśnie wygląda, słodki. Ach, zamknęłam, <laughs> zamiast otworzyć. Marchewkowe nożyczki są.
Aha. O! Dzisiaj czekoladka nie jest um, prostokątna, tylko ma jakieś kształty. Co to będzie? O! Pierniczkowy ludek. No i mamy tutaj pierniczkowego ludzika. Śliczny jest, naprawdę. Tylko niestety te czekoladki są bardzo małe. Szkoda. Kolejny czekoladowy kalendarz, czyli Tiger. Dwójeczkę mamy tutaj. Od razu zobaczyłam. Dum, dum, dum. O, i mam tutaj księżyc z czapeczką. Tak ładnie się prezentuje. Spoko. Mm. Bardzo dobre, ale takie słodkie bardzo. No i teraz kalendarz z Biedronki za jeden grosz. Tutaj. I mamy tutaj okrągłe. Coś. O, podkowa. Taka podkowa na szczęście, powiedzmy. <laughs> Mm. Mhm. Stwierdziłam, że również otworzymy sobie ten kalendarz pielęgnacyjny, dwójeczkę, ponieważ czemu by nie. Ja Wam też mówiłam o tym, że nie będę codziennie nagrywać vlogmasów, ale sobie dzisiaj mam ochotę, żeby otworzyć ten kalendarz. Jakieś serduszko ma to być. O! No i mamy znowu um, kulę do kąpieli? Nie. To jest mydło, ale super. Mamy tutaj takie różowe, pastelowe mydełko w kształcie serca. Bardzo ładne, śliczne. Mm. Nie powiem Wam, czym to pachnie, ale tak delikatnie, takimi kwiatami może. No jak mydło w sumie. <laughs> Ale bardzo fajne, słodziusie. No i kochani, ja mam tylko tyle kalendarzy jak na razie. Może coś się zmieni i dokupię jakiś kalendarz, bo może coś mi się spodoba. Nie wiem, czy Wam o tym mówiłam, ale przez miesiąc polowałam na taki jeden kalendarz z Action i naprawdę <laughs> za każdym razem on był wyprzedany. To był taki czerwony kalendarz pielęgnacyjny. Wstawię Wam zdjęcie, jak znajdę, e, który kosztował około czterdzieści złotych, e, a tam były właśnie dwadzieścia cztery okienka i tam były takie fajne rzeczy z spa, naprawdę super. No ale niestety, tak jak mówię, cały czas go nie ma w Action, jak jestem i cóż, co poradzę, ale naprawdę mega się opłaca, bo tam wychodzi ledwo dwa złote za jedną rzecz właśnie, chyba złoty coś. No ale cóż. Więc ja dopijam kawkę i teraz pewnie będę montować vloga, którego wam dzisiaj wrzucę z wczoraj, no bo czemu by nie.
Jak ja trzymam ten kubek? Teraz właśnie zgrywają mi się pliki i weszłam sobie na chwilkę na YouTube'a zobaczyć jakikolwiek filmik i patrzę, jest godzina dziewiętnasta i akurat trafiłam na premierę e, filmiku od Stylizacji, więc wow, rzadko to się u mnie zdarza, serio. Swoją drogą Karolina ze Stylizacji dodaje codziennie filmiki, więc zawsze kiedy nie mam co oglądać, to właśnie ją oglądam. Mimo to, że nie jestem jej jakąś mega fanką, ale lubię oglądać czasem. Jak widzicie, teraz właśnie oglądam premierę. Wow, ale dziwnie się czuję. Będę na pewno komentować coś. No i patrzcie, ona właśnie będzie testować tą piękną paletkę z Natalie Beauty. Naprawdę mega chciałabym mieć te obydwie paletki, w szczególności tą z cieniami do powiek, bo kolory są przepiękne, takie pastelowe, ale też możemy zrobić nią mocny makijaż, naprawdę super są. I przypadkiem myślę sobie, czy nie napisać to w liście do Mikołaja, bo czemu by nie? <laughs> O, widzicie, tak właśnie ta paletka wygląda i jest przepiękna. Dobra, ja chwilkę pooglądam ten filmik i później lecę już montować, bo chciałabym dzisiaj wam wstawić ten filmik. Może montaż tych filmików vlogmasów nie będzie jakiś najlepszy, ale liczy się systematyczność tutaj. Filmik, jak widzicie, już zmontowany i się teraz renderuje. Teraz, moi drodzy, mam bardzo trudne zadanie do zrobienia, ponieważ muszę napisać list do świętego Mikołaja. I na pewno zajmie mi to długo, ponieważ uwielbiam robić długie listy. <laughs> Aczkolwiek tym razem jakoś się zacięłam i kompletnie nie wiem, co chcę dostać. Oczywiście nie bierzcie mnie na poważnie, ponieważ, e, no wiadomo, prezenty nie są najważniejsze w świętach, ale to po prostu bardzo uszczęśliwia człowieka i jest to po prostu miłe, ale wiadomo, liczy się sam gest. No i do tego oczywiście będę jeść e, przepyszną, ale niestety za bardzo niezdrową e, kolację, czyli płatki z mlekiem, moje chyba ulubione, mogę powiedzieć, um, Cini Minis, obłędnie cynamonowe. No to ja zapalam wosk y, i będę właśnie pisać y, ten list i na pewno mi to bardzo długo zajmie.
Pytanie za sto punktów. Co się tu kurwa stało? Ty śpisz na boczku całkowicie. Omg, słodziaczek.